Szczęść Boże! Zanim wybije dwudziesta pierwsza, zatrzymajmy się na chwilę. Weźmy głęboki oddech i pomyślmy o kimś, kogo chcemy dziś oddać Matce Bożej. Zapraszam Cię do wspólnego przygotowania na apel jasnogórski.
Zanim wybije dwudziesta pierwsza i na Jasnej Górze rozpocznie się apel jasnogórski, zatrzymajmy się na krótką chwilę tutaj, razem. Jeśli dziś w sercu jest zmęczenie, jeśli jest niepokój, jeśli w domu jest cisza, która nie koi, tylko boli, to właśnie teraz jest dobry moment, żeby nie zaczynać apelu w pośpiechu, tylko wejść w niego spokojnie. Proszę, weź teraz jeden spokojny oddech i pomyśl o jednej intencji, którą chcesz dziś oddać Matce Bożej. Może to twoja rodzina, może zdrowie, może ktoś bliski, kto się pogubił, a może po prostu prosisz o pokój serca, bo już nie masz siły. Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza, stajemy dziś przy Tobie tacy, jacy jesteśmy, bez udawania i bez pięknych słów. Ty widzisz nasz dzień, widzisz nasze troski i to, co nosimy w środku. Prosimy Cię, weź pod swój płaszcz nasz dom, nasze małżeństwa, nasze dzieci i wnuki, naszych chorych i samotnych. Uproś nam u Jezusa łaskę pokoju, łaskę wiary i łaskę wytrwania wtedy, gdy człowiek już chciałby odpuścić. Amen. Za chwilę powiemy te proste słowa, które zna cała Polska. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. I warto je dziś powiedzieć naprawdę, nie tylko ustami. Jestem przy Tobie, Maryjo, czyli dziś nie uciekam od Boga, nawet jeśli serce mam ciężkie. Pamiętam, czyli nie zapominam, że w najciemniejszych chwilach nie jestem sam, bo Ty prowadzisz do Jezusa. Czuwam, czyli nie zasypiam duchowo, nie gaszę w sobie dobra, nie oddaję się rozpaczy, tylko trzymam się nadziei, nawet jeśli jest ona dziś malutka jak płomień świecy. Jeśli chcesz, napisz teraz w komentarzu jedno imię osoby, za którą dziś szczególnie stajesz. Jedno imię wystarczy. To będzie nasza wspólna intencja przed apelem. A jeśli nie chcesz pisać, powiedz je w sercu, cicho, przed Bogiem. Maryjo, przyjmij te wszystkie prośby, także te, których nie umiemy nawet wypowiedzieć, bo są zbyt bolesne. Teraz, kiedy zbliża się dwudziesta pierwsza, zróbmy jeszcze jedną krótką chwilę ciszy. Niech ta cisza będzie modlitwą. Niech w tej ciszy serce powie wszystko. Maryjo, Królowo Polski, czuwaj nad nami. Matko Boża Częstochowska, miej w opiece nasze rodziny. Prowadź nas do Jezusa i uproś nam łaskę pokoju. Amen. Boże,